Siema, siema. Tak jak zapowiadałem dwa tygodnie temu, kontynuujemy przekopywanie dodatku Top Match Attax e, w aktualnym sezonie w poszukiwaniu relików z elementami medalu z Ligi Mistrzów. Otworzymy sobie najpierw wszystkie podstawowe boostery, a następnie wszystkie te dodatkowe. Zaczynajmy! Hradecki, David De Gea, Reger. O, sto Club Declan Rice, tego już mamy. Magic Memories Harry Kane. Cup Champion Xavi Hernandez. Postaram się nie powtarzać, że te karty są śliczne. Man of the Match Reece James. Proper, Schjelderup, Sabitzer, Declan Rice, Fabian Ruiz. Okej, o, poobracane karty. Może coś fajnego. A, to nie jest obrócona karta, to jest po prostu badge Bayernu Monachium. Okej. Okay. Inigo Martinez, Marcus Thuram. O, fajnie. Black Edge Edition Virgil van Dijk, Nicholas Johnson, Showboat Roberto Firmino, Mario Götze, Yates, Endo, Kylian Mbappé i Joelinton, Adarabioyo. W tych podstawowych paczkach chyba nie można trafić żadnego relika, ale można trafić autograf chyba. Więc polujemy, szukamy autografu. Marcos Llorente, Cambiasso, Di Lorenzo, Steel Strike, Kai Havertz, Donnarumma, Cup Champion Diogo Godin, Alphonso Davies, McGregor, Konate, Tottenham, Foden i Martinelli. No fajnie byłoby trafić jakiś autograf, nie ukrywam. Jimenez, Kim, Balde, Harder, Bernardo Silva, David Villa w Atletico Madryt. Fajnie. Bern, Orsolini, Gravenberch, Dembele, Fete, Rogers. Najfajniejsze rzeczy czekają na nas na koniec w tych dodatkowych um, boosterach z ekskluzywami, ale nadal możemy trafić tutaj coś fajnego. Andrich, Götze, Juventus, Michael Olise, Gareth Bale, Manuel Neuer Cup Champion, Fete, Valverde, Schmeichel, Aursnes, Kusanow i Kai. Do końca siedem boosterów, do końca oczywiście tych podstawowych kart. Sommer, McTominay, Stanisic, Black Edge Marcus Thuram. Fajne są te karty Black Edge. No. Fajnie było jeszcze mieć się w jakimś limicie albo coś takiego, ale i tak są bardzo śliczne. Sommer, Counter Attacks, McKean, Frenkie de Jong, Anton Milenkovic, Desire Doué, Bruno Guimaraes, Caicedo. Generalnie bardzo fajne trafienia, jak na to, że są to tylko podstawowe boostery. Już dwie czarne karty. Atletico Madryt, Politano, Laimer, obrócony pewnie Steel Strike. Tak, Nico Williams, Counter Attack, Dembele, Mikel Merino, Cup Champion Torres, Militao, Terzic, Christensen, Emiliano Martinez i Nico Gonzalez. No proszę, Polak Rodak, Robert Lewandowski, Trincao, David De Gea, Hall of Fame, Hall of Fame Gareth Bale. Fajna karta, ma jakiś taki efekt trzy D trochę? Nie, wydaje mi się. Bardzo fajna, chromowana, trochę grubsza. Super traf. Alessandro Buongiorno? Magic Memories Drogba, Miranda, Stuttgart, znowu Miranda, Gabriel, João Neves. No dobra, jak na podstawowe paczki, ten drop świetny. Varela, Sporting, Comuzzo, Platinum Pool, Kvaratskhelia. No super trafienia dzisiaj. Oby w tych dodatkowych boosterach było podobnie. Trap, Ronaldinho Gaucho, Saliba, Stiller, Łukasz Skorupski, Trossard, Donnarumma i Dan Burn. Ostatnie trzy paczki podstawowe. Koke, Athletic, Gyökeres, Palmer, Pepe, Man of the Match Bellingham, All Action Hero Johnson, Hudson-Odoi, McAllister, Vinicius, Shaqiri, Tielemans. Jest tu coś? Może sobie podejrzymy? Endur i to Pedri. O, no to mamy duplikat. Platinum Pool Kvaratskhelia. Okej, spoko. Tavernier, Adriano Showboat, Man of the Match Saliba, Baidu, Demirovic, Ruben Dias, Declan Rice i Fabian Ruiz. Ok, ostatni podstawowy booster i otwieramy te fajne. Garcia, Klaassen, Top Mainers, Gordon, Ranieri, Cup Champion Van Dijk. O, ładne kolorki ma ten Man of the Match, Deserts, Ferguson, Konate, Tchouameni, Joelinton i Adarabioyo. Ok, zróbmy sobie tutaj mały porządek. Przechodzimy do naszych exclusive paczek. Co my tu mamy? Ok, zaczynamy od obróconej karty. To może być dobry znak. Jest gruba karta. Mamy relika. Jest grubo. Co to będzie? Mm, ok. Counter Attacks Endrick. Gladiator Xhaka. Gladiator Gallagher. Już wiemy, że jest to Toni Kroos. I wiemy, że to jest fragment medalu. Tak czy nie? Czy się mylę? Tak. Jest to dokładnie to, na co polowaliśmy. Co prawda nie liczyłem na Toniego Kroosa, ale fajnie. Jeszcze w Bayernie Monachium, a nie w Realu. Super. Czyli jest to replika medalu z finału Ligi Mistrzów. Super ciężka jest ta karta. Fajnie, no właśnie o to nam chodziło, o to chodziło. I tutaj mamy jeszcze Declana Rice'a, Steel Strike Solanki i Sunset. Mamy jeszcze trzy takie paczki, więc wszystko może się zdarzyć.
Znowu poobracane karty. Znowu gruba karta. Teraz spróbujemy sobie zostawić ją na sam koniec, bo tam była włożona jakoś do środka. Więc robimy tak. Endrick. Znowu counter attack Endrick. To była dobra wróżba jeszcze przed chwilą. Samuel Eto'o Cup Champion. Świetna karta. To od razu idzie w koszulkę i w top loader. Uwielbiam Eto'o, więc ta karta zaraz wyląduje na półce. Dalej. Jimenez. Steel Strike Palmer. Dembele. Harry Kane. Palmer. I pod Palmerem mamy... Ok, to jest obrócone, więc zrobimy sobie, więc spróbujemy sobie to przełożyć i pozgadywać, co tu mamy. Mamy, ok, memorabilia, czyli jest to fragment koszulki Chelsea, Colwill, Le- Levi Colwill z relikiem. O, mięciutki. No spoko, fajne trafienie. Dwie paczki, dwa reliki. Te nie wydają się być tak ciężkie jak poprzednie. Sprawdźmy. Nie mamy obróconej karty. Nie mamy grubej karty. Ciekawe, czy ta zależność istnieje, że jeżeli karty są poobracane, to w środku jest ta grubsza. Ok. Upamecano, Rafinha, Messi, Magic Memories. Ok, to sobie zostawimy. Ribery Showboat, Gladiator Van Dijk, Gladiator Bellingham i Gladiator Martinez. A do naszego klubu sto dołącza Dumfries. Super. Do tego jeszcze Vitinha, Endo, Mbappé i Isak. Ostatnia paczka na dzisiaj. Nieobrócone, nie grube. No nic. Moise Kean, Pavlovic, Sommer, Gareth Bale, Gladiator Rafinha, Gladiator Haaland, Gladiator McTominay. I tutaj Steel Strike Gakpo, Orsolini, Pavlides, Pavlidis, McGinn i Akanji. Tym razem naprawdę świetne trafienia. Mamy fragment medalu, mamy Platinum Pulę, mamy Hall of Fame, cztery puszki, naprawdę bardzo dużo fajnych kart. Więc nasz Toni Kroos, jest nasz Colwill w reliku, bardzo gruba karta Hall of Fame Garetha Bale'a i Platinum Pulę w duplikacie Kwaraszkelia. Dzięki za oglądanie, pozdro z fartem, yo!